Drugi z trenerów, Cezary Krukowski, trener Iskry Szydłowo, też bezpośrednio po meczu. Trochę szkoda, bo do pewnego momentu remis dwa dwa i on by był dla nas bardzo dobry. Piła by straciła punkty i to by im trochę skolidowało tam z ich planami awansu do czwartej ligi. Opowiedz, Czarek, jak to ten mecz wyglądał z ławki trenerskiej?
Zgadza się, pierwsza połowa na pewno solidna. Traciliśmy, traciliśmy dwie bramki po stałych fragmentach gry, gdzie, gdzie uczyliśmy się przed w szatni na te, na te właśnie rozegrania. Niestety nie udało się nam uchronić, ale za to stworzyliśmy sobie y, sytuacje bramkowe, dwie strzeliliśmy, jeden słupek, do tego jeszcze jedna mogła być sytuacja bramkowa. Y, w drugiej połowie zaczęliśmy dobrze, solidnie. Moim zdaniem na końcu zabrakło nam parę gdzieś tam z przodu, aby móc szukać tej bramki na trzy trzy i skończyło się wynikiem takim, jakim.
Słuchaj, yy, takie słyszę tutaj opinie kibiców i sam zresztą oglądam te mecze, widzę, yy, nie gramy źle, gramy dobrze, ale nie możemy wygrać meczu. No cztery chyba z czterech meczów, trzy porażki, jedna wygrana. Czy to efekt tego, że gramy z mocnymi zespołami, czy po prostu y, masz problemy kadrowe jakieś, że raz gra y, na innej pozycji, kto inny na innej i to się po prostu tak zmienia, bo są kontuzje, bo są jakieś kartki. Może wytłumacz to, dlaczego tak się dzieje.
Są urazy, są kartki, ale to tak jak w każdej drużynie. Zdarza się, że popełniamy bardzo proste błędy, które otwierają wynik meczu dla drużyny przeciwnej. No i wtedy zaczynamy gonić, a, a nasi kluczowi zawodnicy są delikatnie po tej zimie, no niestety urazy, Bismarck nie przetrenował zimy, Łukasz jakieś urazy również go się przeplątują, Ziarno podstawowy zawodnik na, na wiosnę też niestety urazy, no i tak gdzieś tak to wygląda, że szukamy cały czas.
Gałecki po kontuzji, Kiny nie ma, Mariusza też, po, też kontuzja, także trochę tutaj komplikuje się. Gramy za to młody, młodym zespołem.
No właśnie, co, co mecz y, praktycznie wychodzi pięciu y, nie młodzieżowców, tylko można powiedzieć juniorów, bo osiemnastolatków i szesnasto, siedemnastolatków, także praktycznie co mecz ta piątka się ogrywa, no i taki jest cel klubu, y, aby za rok, za dwa ci zawodnicy stanowili o sile tego klubu.
Mamy w składzie młodych chłopaczków. Muszę Cię jeszcze zapytać, bo tutaj w sumie to obiecałem kibicom, że zapytam, żebyś wytłumaczył sytuację u nas z bramkarzami. Bo rzadko, nie, rzadko się w sumie zdarza, że w zespołach bronią na zmianę. Raz dwa mecze jeden bramkarz, raz dwa mecze drugi bramkarz. Z czego to wynika? Weź to wytłumacz może.
Ustaliliśmy to przed sezonem, że żeby nie, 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 nie Jakby to nie urażać ani jednego, ani drugiego bramkarza, bo, bo uważam, że są na podobnych umiejętnościach. Jeden ma swoje atuty, drugi ma swoje atuty. I chciałbym, żeby obydwu, obydwu, obydwóch tych bramkarzy grali po prostu mecze, bo jeden nie, zagra, jeden nie będzie grał.
Obaj grali.
To jest ta taka y, kiepska pozycja, że jeśli bramkarz nie zagra dwudziestu, dwudziestu pięciu meczy, no to, no to, no to ani się nie rozwija. To są dwóch, to jest dwóch, to są, jest dwóch młodych chłopaków, także no uważam, że taka, taką decyzję podjąłem i tak, tak bronią.
Okej, teraz przed nami mecz znowu w Szydłowie z, no, z teoretycznie słabą Obrzenicą, chociaż głosy takie są, bo Obrzenica grała w Pile i przegrała jedynie jeden zero. To też nie będzie łatwy mecz.
W tej lidze nie ma żadnych łatwych meczy. To już nam Szamocin pokazał, że jeśli nie wyjdziemy, nie będziemy walczyć tak jak dzisiaj, biegać i te takie cechy wolicjonalne pokazywać, no to żadnego meczu nie będzie nam łatwo grać.
Dobra, to życzę Ci, żebyśmy zaczęli od meczu z Obrzenicą wygrywać, a za tą rozmowę Ci bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo.